Liczyłem na coś nieco więcej. Ja nie mówię, żeby wyprzedzić takie tuzy jak Zielona Góra lub Wrocław, ale no myślałem, że to będzie równiejsza walka. Były niektóre biegi bardzo dobre w wykonaniu naszych zawodników, natomiast były też i biegi takie outsiderskie, które, że tak powiem, po spóźnionym starcie, bezbarwne i taka jazda. Troszeczkę się nie dziwię, bo Jarek Paliwoda dopiero drugie swoje zawody w życiu jechał, jak my to żargonem mówimy, w berecie. Natomiast bardzo mnie interesowała postawa Grzegorczyka i Pawlaka, bo jak wiadomo, że oni rywalizują do pierwszej drużyny, do meczu z Lublinem w Pile i właśnie te wszystkie młodzieżówki będą testem dla nich, kogo powołam na ten mecz.
Pierwsza runda młodzieżowych drużynowych Mistrzostw Polski nikogo jednak do pierwszej drużyny nie przybliżyła, bo Arkadiusz Pawlak i Kacper Grzegorczyk przywieźli po 7 punktów. Tyle samo zgromadził wypożyczony ze Stali Gorzów Bartosz Hassa. Jedno oczko mniej wyjeździł Jarosław Paliwoda. To dało 27 punktów, trzecie miejsce i mimo wszystko nadzieję na lepszy wynik w kolejnej rundzie. Zwłaszcza że po absencji spowodowanej chorobą na tor wyjedzie Patryk Dolny. To będzie duże wzmocnienie pilskiej drużyny.